Siema elo, siema elo. Przebijamy się przez ten systemowy bełkot w sieci i zapraszamy na wiadomości anarchistyczne. Z rebelianckich wieści. Szok i niedowierzanie. Niewolnicy z którejś tam fabryki, jakichś tam paluszków czy czegoś, nie zostali zwolnieni mimo tego, że fabryka się zjarała. Zupełnie jakby firma wciąż istniała, a niewolnicy wciąż byli pracownikami tejże firmy. Ludzki pan nawet nie obniżył ochłapów zwanych pensją. Jest to historyczne zwycięstwo dobra nad złem. System zatrząsł się w posadach. Robotnicy z wdzięczności planują postawić swojemu właścicielowi pomnik, a w międzyczasie za każdym razem, gdy jego majestatyczność stawia boską stopę w zakładzie, tłum rzuca się do pastowania butów. Te z kolei mają zostać relikwią poświęconą przez biskupa i wystawione na pokaz w kościele mariackim imienia Świętej Maryi Panny bez zęba na przedzie. Lewicowi aktywiści oraz związkowcy z Inicjatywy Pracowniczej i Solidarności zamierzają zorganizować huczne tygodniowe obchody zwieńczone potężną paradą na cześć tego zacnego lokalnego władcy. Ma być także gościem honorowym w czasie targów książki na Święto Pracy. Tylko malkontenci i skrajni cynicy z niezadowoleniem twierdzą, że nie ma za co dziękować, kiedy raz się zdarzyło, że pan nie przylał kijem. Ale kto by ich tam słuchał? Zbigniew Warząchiew, Anarchia TV. Z kraju i ze świata. Pomoc w dokonywaniu aborcji, jak i sama aborcja są dalej w Polsce nielegalne. Zjazd przedstawicieli delegatów mafijnych, zwany obradami Sejmu, podjął decyzję, że najlepiej zostawić wszystko jak jest, bo jak wszyscy wiemy, lepsze jest wrogiem dobrego. Nie odbyły się żadne protesty w tej sprawie. Ruchy tak zwane feministyczne składające się z osób z klasy średniej, które kilka lat temu organizowały tak zwany społeczny sprzeciw w postaci pokojowych tak zwanych demonstracji, stwierdziły, że obecna władza to jest dobra władza, bo nasza. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to Anarchia TV uświadamia. Wśród osób z grupy uprzywilejowanych niewolników systemu, czyli właśnie klasy średniej, tak zwanej, dominują ideologie hierarchiczne, czyli jedni wyżej, w domyśle my, a drudzy niżej, w domyśle wy. Spowodowane jest to starą zasadą, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Wszelkiej maści socjalistom, komunistom, kapitalistom, prawicowcom, pseudoliberałom zależy przede wszystkim na utrzymaniu ich obecnego dobrostanu, co nazywają utrzymaniem spokoju, porządku, byciu odpowiedzialnym, nierobieniem rozrób itp. Bywa, że chwalą się nawet niedeptaniem trawników podczas ich buntowniczych i ekstremalnie rebelianckich marszów.
Co bardziej ambitnym marzy się zamiana miejscami z władzą i do tego używają tak zwanych pokojowych, tak zwanych protestów, które nie mają nic wspólnego z samym ich tematem, czyli na przykład zakazem aborcji, a są jedynie narzędziem do osiągnięcia celu. Nie powinien więc nikogo dziwić obecny brak sprzeciwu tak zwanego społecznego, gdyż cel przejęcia władzy został już osiągnięty. Pozostaje jednak jedno pytanie. Gdzie są ludzie, którym naprawdę zależy na bezpiecznej aborcji? Czyżby ich w ogóle nie było? Może czekają, aż ktoś niesprecyzowany za nich tę bezpieczną aborcję wywalczy, a w międzyczasie są zajęci praniem rajtuzów swoim lokalnym szlachcicom. Anatoliusz Obierek, Anarchia TV.